Idziemy. Pamiętam jak dziś, 2, 4, 11, ta data w moim sercu przenigdy nie zaśnie. Rozmawiając z tobą, myślałem, że to sen. Teraz jesteś mi potrzebna do przetrwania jak tlen. Wiem, że to na ciebie czekałem całe życie. Nikogo wspanialszego nie znajdę w żadnym mieście. Dziękuję za wszystkie spędzone razem chwile. Przepraszam za wszelkie krzywdy, jakie wyrządziłem. Mam nadzieję, że może kiedyś zapomnisz o tym, a w pamięci twej zostaną tylko jedynie łzy. Chciałbym być jedynie z tobą, reszta nie ma znaczenia. Oddałbym za ciebie życie bez zastanowienia.
Oddaję ci mą duszę, a z nią miłość bez granic. Będę cię na zawsze kochał i nie zdanie zdań. To uczucie we mnie płonie, nigdy nie przestanie, na zawsze w moim sercu. Tylko ty, kochanie.
Oddaję ci mą duszę, a z nią miłość bez granic. Będę cię na zawsze kochał i nie zmienię zdania za nic. To uczucie we mnie płonie i nigdy nie przestanie, na zawsze w moim sercu. Tylko ty, kochanie. Jesteś przy mnie, niczego mi nie trzeba. Mam wrażenie, że trafiłem do siódmego nieba, bo tylko dzięki tobie naprawdę chcę żyć. Zapomnieć o problemach, w euforii się wbić. To obłęd sercowy, bez porównania z niczym. Kiedy jesteś przy mnie, nic innego się nie liczy. Pragnę jedynie tego, by na zawsze tak zostało, aby wszystko się udało. To jedyne me marzenie. Oddałbym co mam za jego spełnienie. Wjechać po mojej stronie w stanie przeznaczenia. Oddaję ci mą duszę, a z nią miłość bez granic. Będę cię na zawsze kochał i nie zmienię zdania za nic.
To uczucie we mnie płonie, nigdy nie przestanie, to zawsze moje serce. Tylko ty, kochanie.
Oddaję ci mą duszę, a z nią miłość bez granic. Będę cię na zawsze kochał i nie zmienię zdania za nic. To uczucie we mnie płonie i nigdy nie przestanie, na zawsze w moim sercu. Tylko ty, kochanie. Za każdym razem, gdy się spotykamy, mam wrażenie, że me życie jest usłane psa, bo ty nadchodzi pora rozstania, pojawia się ciemność, co piękno pochłania. Cały czas tryska, lepszy świat znika, barwa szarości przez wszystko przenika. Czuję wielką pustkę, gdy cię przy mnie nie ma, to nie są złudzenia, ani żadna ściema, tak zawsze się dzieje, bo działasz jak narkotyk, jak najwspanialszy w świecie środek złoty. Jedno lekarstwo na wszystkie cierpienia, kiedy jesteś przy mnie, świat na lepsze się zmienia. Tylko do ciebie należy moje serce, chciałbym być tym dzień, zmieszczę się w butelce. Miłość w skrzydla, uczę latać, za tobą pójdę w ogień lub na koniec świata.
Oddaję ci mą duszę, a z nią miłość bez granic. Będę cię zawsze kochał i nie zdanie. To uczucie we mnie płonie i nigdy nie przestanie, na zawsze moje serce. Tylko ty, kochanie.
Oddaję ci mą duszę, a z nią miłość bez granic. Będę cię na zawsze kochał i nie zmienię zdania za nic. To uczucie we mnie płonie i nigdy nie przestanie, na zawsze w moim sercu. Tylko ty, kochanie.